Wznieśmy toast. Niech żyje sztuka i nigdy nie umiera. Niech będzie wielka, choćby była mała. I niech nie błądzi po łatwych ścieżkach komercjonalizmu. I nigdy niech nie stanie się produktem służącym zyskowi, tylko zyskowi. Chcę wznieść toast, aby sztuka zadawała się tylko z tymi, którzy mają coś do powiedzenia. Państwa proszę o dalszą. Przed Państwem grał kwartet saksofonowy Państwowej Szkoły Muzycznej w Piotrkowie w składzie na saksofonie altowym Paulina Pałupska, na saksofonie tenorowym Patrycja Karpińska, na barytonowym saksofonie Sylwia Koszacka i Bartosz Pieluszek na saksofonie altowym. Kwartet jeszcze dla Państwa zagra, a póki co ja chciałem się wytłumaczyć z tego spotkania i zaproszenia Państwa dzisiaj na rynek. Chciałem serdecznie Państwa powitać szczególnie członków Loży Kulturalnej Stare Miasto, która jest współorganizatorem tego flashmobu. Panie i Panowie, w tym roku po raz trzeci obchodzimy Światowy Dzień Sztuki. Światowy Dzień Sztuki imienia <laughs> Leonardo da Vinci. <laughs> Nerwy, proszę Państwa. Przed oczami tyle znajomych twarzy, a myślę tylko jedno nazwisko, Alzheimer. Spotkaliśmy się z powodu sztuki, panie i panowie. Żeby zacząć od początku, to gdy Pan Bóg stworzył pierwszych ludzi, kobietę i mężczyznę, albo odwrotnie, to zostało mu jeszcze trochę gliny i nie wiedział, co z nią zrobić i spytał, czy czegoś nie potrzebują, to znaczy Adam i Ewa. A oni po krótkiej, burzliwej naradzie odpowiedzieli, że żeby zrobił im piękno. No ale na taką prośbę Bóg rozłożył ręce, bo nie wiedział, jakby to piękno po stworzeniu nieba i ziemi i ludzi miało wyglądać. Oddał więc ten kawałek gliny Adamowi i Ewie, polecając, a sami sobie zróbcie.
Od tamtej pory każdy, kto posiada ten szczególny kawałek gliny, sam na swoją miarę tworzy własne pojęcie piękna, dobra i prawdy. Tak mniej więcej narodziła się sztuka i trwa aż do dzisiaj, 15 kwietnia 2013 roku.